Ja tylko przechodziłam.
Przepraszam, próbuję spisać zeznania.
Nie ma o czym gadać. Ukradła moją kartę. Proszę ją aresztować.
Nieprawda! Tylko dlatego, że jestem kwarianką.
Proszę przestać i wziąć głęboki oddech.
Kpisz ze mnie, ludzka istoto, to, że wol istoty potrzebują...
Użyłem niefortunnego zwrotu. Przepraszam.
Twierdzisz, że to fałszywe oskarżenie?
Szłam właśnie do sklepu z używanymi statkami, a on wpadł na mnie przy fundacji Sirta. Nawet się nie zatrzymał, żeby przeprosić. Chwilę później przyleciał z funkcjonariuszem S O C i oskarżył mnie o kradzież tej cholernej karty.
Wpadliście na siebie przy fundacji Sirta. Może karta wypadła mu z kieszeni właśnie tam.
To chyba możliwe. Wiem tylko, że ja jej nie zabrałam.
Dużo czasu spędzasz na oglądaniu używanych statków?
Mają sporo fajnych modeli. Chciałabym tam coś kupić i wrócić tym do floty, ale...
Statek byłby znakomitym darem z pielgrzymki.
Zaskoczona?
Znasz zwyczaj pielgrzymowania?
Podróżowałem z pielgrzymującą kwarianką.
Ja nie sądziłam, że ktoś tutaj może zrobić coś takiego dla kogoś z nas.
Wiesz, kto mówi prawdę?
Mój omniklucz wskazuje, że kwarianka nie ma przy sobie jego karty. Mogła ją jednak gdzieś schować. Wie pan, jacy są ci kwarianie. <laughs> To z całą pewnością włóczęga. Przymknę ją i zobaczymy, co z nią zrobi Bailey.
Ale dupek.
Twierdzisz, że ukradła ci kartę kredytową?
Musiała. Wpadła na mnie, gdy wyszedłem ze sklepu Fundacji Sirta.
Na pewno nie zostawiłeś swojej karty w sklepie fundacji?
Na pewno. Skąd pomysł, że mógłbym się tak wygłupić? Nic tam nawet nie kupiłem. Kartę miałem cały czas w kieszeni.
Wpadła na ciebie. Jaki to ma związek z rzekomą kradzieżą karty?
Tak działają kieszonkowcy. Wpadają na ciebie i przy okazji przetrząsają ci kieszenie. Tych bezklanowych kwarian cały czas trzeba mieć na oku. Wszyscy są złodziejami.
Spróbuję się dowiedzieć, co się wydarzyło.
To sprawa S O C, proszę pana. Zrobimy wszystko, co...
Ha!
co w naszej mocy, aby to rozwiązać. Nie potrzebujemy pomocy cywilów. Gdyby znalazł pan kartę, proszę poinformować któregoś z naszych funkcjonariuszy.
Chodźmy.
Proszę zachować ostrożność.
Okej.
Mm, tutaj właśnie był Quarianin, ale nie ma co sprawdzać, bo faktycznie nie zostawił tej karty.
Co o tym sądzisz, Michael? Może kupimy immunowzmacniacz? Ma pomagać w radzeniu sobie z obcymi gatunkami bakterii.
Możemy kupić małemu Jake'owi co tylko chcesz, Rebeko.
Ale zaraz, przy wysokim poziomie grawitacji immunowzmacniacz może opóźnić rozwój.
O, to właśnie jest z misji pobocznej, para z Mass Effect jeden. O. I tu właśnie zostawił kartę. Można też u każdym, w każdym sklepie poprosić o rabat. Czy obniżkę cen. Jeśli oczywiście ma się dość dużą...
Witam w salonie Saronis Applications. Może... A, Shepard!
Czy ja cię znam?
Ja znam ciebie. Nawet przygłupi Hanar zapamiętałby człowieka, który pokonał getów.
Zaraz. O, egoizm lub idealizm.
Myślałem, że nie żyjesz.
Często to słyszę.
Rozejrzyj się po sklepie. Twoja wizyta to dla mnie zaszczyt.
Niedawno był tu pewien Volus. Nie upuścił przypadkiem karty kredytowej?
Tak, kupił sterowniki do systemów zarządzania atmosferą, po czym wyszedł bez karty. Niestety znalazłem ją dopiero po jego wyjściu. Jeśli go zobaczysz, to przekaż mu, że trzymam ją tu za ladą.
Dzięki. Bardzo się ucieszy.
Nie ma sprawy.
Nie wiem, czy to wpływa na ile mam tutaj tych rabatów, czy nie.
Życzę miłego dnia.
Bo oczywiście będę musiał każdy z tych sklepów reklamować.
Czułem, jak mi sięga do kieszeni. A kiedy sprawdziłem, brakowało karty kredytowej.
Nawet cię nie dotknęłam.
Proszę się rozejść.
Zostawiłeś kartę w sklepie Saronis Applications. Czeka na ciebie u sprzedawcy.
O, to nic. Quarianka i tak mogła ją ukraść.
Zamykam tę sprawę, ale będę miał panią na oku. Proszę znaleźć stałą siedzibę, albo przymknę...
Mówicie poważnie?
Co?
Fałszywie oskarżyłeś dziewczynę o kradzież, a teraz potrafisz powiedzieć tylko, że mogła ją ukraść?
Zaraz, chwileczkę.
Ten typ obraża ją i napastuje, a ty grozisz jej aresztowaniem za włóczęgostwo?
To może pana przymknę za utrudnianie mi pracy.
Myślisz, że zdołasz przymknąć widmo? Lepiej obaj się stąd zabierajcie.
Orzesz.
Dziękuję. Ja żałuję, że nie mogę ci zaoferować niczego poza słowami.
Dalej dasz sobie już radę sama?
Chyba. Wieczorem zwykle jem pastę odżywczą w turiańskim schronisku, ale jakoś sobie radzę. Dzięki.
No. Dobry uczynek i tysiąc kredytów. Dobra, może jednak zacznijmy od sklepów przy barze. To chyba do... bar jest na dwudziestym ósmym poziomie.
Ech, chyba nie. A jednak. Bardziej, ale rzadko się posługuję tutaj szybką podróżą. O. A tą spotkaliśmy...
Ludzie pragną poznać twoją historię, Shepard.
A się tą spotkaliśmy, jak wróciłem od planety, gdzie zdobyłem Liarę.
Kalisa bin Sinan al-Jilani, Wiadomości Westerlund. Rozmawialiśmy dwa lata temu, gdy zostałeś widmem.
Te...
Doskonale się prezentowałeś przed kamerą. Masz chwilkę?
Żebyś mogła mnie znowu obsmarować?
Mogą ci nie pasować moje metody, Shepard, ale stoimy po tej samej stronie. Powróciłeś. O tym się mówi. Chcę tylko, żeby inni docenili twoją historię. Informatorzy twierdzą, że podczas bitwy o Cytadelę przebywałeś w prezydium. Od twoich słów zależał przebieg bitwy. Jeśli to prawda, że powiedziałeś admirałowi Hackettowi, żeby wspomógł Destiny Ascension, to odpowiadasz za śmierć setek ludzi i podtrzymanie dominacji Rady Cytadeli.
Turianie stracili dwadzieścia krążowników. Każdy miał koło trzystu osób załogi. Ascension, pancernik Asari, który uratowaliśmy, miał na pokładzie prawie dziesięć tysięcy istot.
Ale straty wśród ludzi.
Przymierze straciło osiem krążowników. Shenyang, Emden, Dżakartę, Kair, Seul, Kapsztad, Warszawę i Madryt. Tak, pamiętam je wszystkie. Każdy w piątej flocie jest bohaterem. Przymierze powinno im dać medale. Rada jest im winna jeszcze więcej. Podobnie jak ty.
Komandor Shepard, pierwsze ludzkie widmo, bohater bitwy o Cytadelę. Nagraliśmy to? Super. Załatwił mnie w moim własnym programie.
<laughs> dwa zero! Okej. Tu mogę dostać też picie. O, brandy kup.
Chcesz trochę odpocząć, Shepard? To dobre miejsce. W każdym razie dużo lepsze niż Nora Chory. Nigdy nie żałowałam, że nie wznowili działalności po ataku getów.
Potańczymy trochę. Boże, to jest taniec? Ja byłem na... No, byłem chyba no, na niewielu imprezach, ale jakoś lepiej tańczyć, tam się tańczyć niż jak kołek.
Mogę w czymś pomóc?
Opiekujesz się terenami prezydium. Wiesz może, czy w tamtejszych jeziorach są ryby?
To częste pytanie. Popularniejsze jest tylko, gdzie znajdę toaletę? To zbiorniki prezydium. Ma własne zaopatrzenie, niezależne od zbiorników wodnych okręgów. Żywe ryby dostaniesz tu tylko w sklepie dla turystów Delei Sanasi.
Czyli kiedy nalewam sobie szklankę wody, to piję tę samą, do której turyści wrzucają śmieci?
Najpierw ją oczyszczają. Gdyby została tam salariańska albo ludzka bakteria, mogłaby zabić jakiegoś turianina albo kwarianina. Byłoby łatwiej, gdybyśmy wszyscy mieli takie samo D N A. Ale wszechświat uwielbia różnorodność.
No, no.
Gdzie ten sklep dla turystów?
Na targu, piętro pod barem. Deleja sprzedaje akwaria. Ryby to największe zwierzęta, na jakie dostaje pozwolenie większość mieszkańców stacji.
Dzięki za rozmowę.
Nie ma sprawy. Jak będziesz w prezydium, zwróć uwagę na kwiaty Demelu naprzeciwko kanału. Bardzo ładnie się przyjęły.
No i tutaj wezmę swój pierwszy rabat. O, pierw pokażę ceny.
Czym mogę służyć?
Wasze ekspedycje są dla mnie trochę zbyt spokojne.
Spokojnie? Człowiek nie załatwiłby wściekłego Warena, a co dopiero szatę. Za kogo ty się uważasz?
Nazywam się Shepard i...
Ten Shepard? Ten, który pokonał Sarena Arteriusa?
O, jednak o mnie słyszałeś.
Na duchy przodków! Shepard w moim sklepie! Dasz się przekonać do nagrania dla mnie reklamy?
Oj.
Jasne, że tak. Może w zamian za rabat.
Rabat? Mógłbym nazwać na twoją cześć mojego pierworodnego. Mów do konsoli.
Nazywam się Komandor Shepard. To mój ulubiony sklep w Cytadeli.
Haha! Żaden inny sklep nie ma takiej reklamy.
No. No i trochę spadło, jak widać. O, to lubię najbardziej. Hmm. No właśnie. I tak jest drogie. Mógłbym kupić wszystkie te trzy, ale bym już nie miał kasy. Więc najczęściej tylko kupuję takie drobiażdżki. Jak właśnie najpierw pancerz, jakieś, nie wiem, do swojej kajuty, a dopiero później pancerz. Znaczy, a dopiero później właśnie do broni.
Czego chcesz? Dlaczego tak bardzo interesują cię ryby z prezydium?
To takie dekadenckie. Zjedzenie ryby z prezydium byłoby jak przerżnięcie szairy.
Ach, Asari są takie śliskie. Nie ma ich za co złapać.
Rozmawiałem z ogrodnikiem z prezydium. Twierdzi, że w jeziorach nie ma żadnych ryb.
Co?
Mówiłem.
Po co im tyle wody, jeśli nie trzymają w niej czegoś do jedzenia? Nie rozumiem tych obcych.
Dziękuję. Przez cały dzień gadał tylko o tym.
Dwa. No. To na szczęście tylko właśnie dla Rady.
Dzień dobry, przyjaciele. Witam na Cytadeli.
Ta sieć sklepów jest własnością Rady. Czy pracownikom rządowym przysługuje rabat?
Tak, y, jakie piastujesz stanowisko?
Jestem widmem.
No, nieźle. Z radością zaoferuję ci rabat dla pracowników rządowych. Zapoznaj się proszę z naszymi zaktualizowanymi cenami.
No, tutaj jest niewiele. Kosmiczny chomik, ryba i właśnie Normandii. Raczej statki, o. Chomik. A, ryby. Mówiłem już, że ryby trzeba karmić. Przynajmniej co drugie wejście na Normandię. Inaczej pozdychają. Będzie trzeba lecieć i kupować nowe. Niestety na tym moim drugim sejwie mi pozdychały.
Słyszałem, że można tu kupić najlepsze jedzenie w całym okręgu Zakera.
Źle pan słyszał. Można tu kupić najlepsze jedzenie na całej cholernej cytadeli.
Dobra, jeszcze dwa sklepy. Nie mogę stąd lecieć na Omegę. Hmm.
Obywatelu, witaj w sklepie Fundacji Sirta w okręgu Zakera.
I czas na no, następną obniżkę.
Zwróciłem uwagę na wasze ceny. Dość wysokie.
Z całym należnym szacunkiem. Fundacja nie dba o zyski. Część środków ze sprzedaży przekazujemy na leczenie chorób genetycznych.
Wiesz, co mogłoby zwiększyć popularność waszych usług?
Poparcie mężczyzny, który pokonał Sarena.
Jejku, ty jesteś Shepard, prawda? Jeśli zechcesz nas reklamować, chętnie dam ci moją zniżkę dla pracowników.
Umowa stoi.
Mów do tej konsoli.
Nazywam się Komandor Shepard. To mój ulubiony sklep w Cytadeli.
Zaraz to wrzucę do naszej reklamy. Dziękuję.
No. Właśnie, to, to się trzeba zastanowić. Mediżel jest opłacalny, bo mogę... Dobra, to kupię.
Wezmę to.
Okej. To jest zdecydowanie jakieś szatańskie ustrojstwo.
Poprawki układu nerwowego mogą wywołać efekty uboczne.
No. Ostatni. Ale w sumie tutaj nic nie kupię, ale war- warto mieć wszędzie obniżkę.
Witaj z powrotem, Shepard. Czego ci dzisiaj potrzeba?
W mojej pracy używam szerokiego wachlarza oprogramowania.
Szkoda, że tak wiele osób nie rozumie własnego sprzętu. Poza najprostszymi interfejsami nawigacyjnymi wskaż i leć.
Nie uwierzyłbyś, jak często słyszę, dlaczego statek zawraca? Jesteśmy dopiero w połowie drogi.
<laughs> Wierzę.
Wiesz co? Lubię wasze produkty. Interesuje cię reklama człowieka, który pokonał Sarena?
Bardzo. Niestety nie stać mnie, aby ci za nią zapłacić.
Bez obaw. Może udałoby się załatwić jakiś rabat.
Oczywiście. Mów proszę do mojej konsoli.
Nazywam się Komandor Shepard. To mój ulubiony sklep w Cytadeli.
Wspaniale. Zaraz to wyedytuję i dołączę do naszych reklam. Bardzo dziękuję.
No. No i piętnaście tysięcy kredytów mniej. Zawsze to coś. Dobra, chyba mogę stąd już spadać na statek. No. Można lecieć już na Omegę. I może pokażę, jak tutaj działa skanowanie.
No i szuka się właśnie takiej planety i najlepiej właśnie przeszukiwać bardzo bogate lub bogate. O. I mniej więcej na tym polega. Prawy przycisk myszy trzymać, a prawym,
Sonda wystrzelona. Platyny używa się do ulepszeń karabinów snajperskich, strzelb i sprzętu medycznego.
a lewym wystrzeliwać. Moim zdaniem najlepiej robić tak z planetą, żeby wyglądał jak po akupunkturze. Czyli nieważne, że pisze, czy jest, co, że brak surowców, uboga.
Sonda wystrzelona.
Ważne, że jest na początku.
Irydu używa się do ulepszeń broni ciężkiej, pistoletów automatycznych i karabinów szturmowych.
Ważne, że jest na początku była bogato lub bardzo bogato. To wszystko, co jest ważne.